Te trzy postacie, o których powiedziałam, czyli ta potulna, Królowa Śniegu i ta poświęcająca się, one ze sobą w jakiś sposób, w chory sposób współpracują, to znaczy są w takim chocholim tańcu, czyli na przykład Królowa Śniegu pogania potulną, potulna grzecznie się zgadza, poświęcająca się robi mafinki nocą na kiermasz szkolny, Królowa Śniegu ją ochrzania, że źle te mafinki wypiekła, potulna się boi, że inne zrobią lepiej i co sobie wtedy o niej pomyślą. No i w tym chocholim tańcu um, jesteśmy właśnie w tych gorsetach. Teraz co zrobić, żeby z nich wyjść? Ja y, znalazłam y, dla siebie taką odpowiedź, że kluczem jest znalezienie takiej wewnętrznej instancji, która nam powie, że my jesteśmy kochalne, że my jesteśmy kochalne, że jesteśmy, tak jak się mówi po angielsku, lovable, bo to, co łączy te wszystkie postacie zesznurowane, o których mówiłam, to jest to, że one czują, że nie można ich pokochać albo że można je kochać tylko warunkowo, że one muszą spełnić pewne warunki, żeby zostać pokochane. Nie mogą po prostu sobie siąść i być na tym świecie. To jest za mało. Ale gdybyśmy znalazły w sobie taką wewnętrzną instancję, która powie nam tak, która sprawi, że my sobie same powiemy tak, to wtedy um, te kobiety, te, te wewnętrzne postacie mogłyby odpocząć, przemienić się w kogoś innego. Ja sobie tą instancję wewnętrzną nazwałam czułą przewodniczką. Oczywiście inspirowana Tokarczuk i jej czułym narratorem. Dla mnie w tym słowie czułość są takie dwie rzeczy. Po pierwsze to jest serdeczność, życzliwość, miłość, bliskość. Ktoś we mnie, jakiś głos we mnie, który jest po mojej stronie, który mówi mi tak. I druga rzecz, czułość to jest też taka czułość jak czułość pomiaru, czułość aparatu pomiarowego. Czyli czułość czułej przewodniczki oznacza, że ona daje przestrzeń na te kawałki mniej wyjściowe we mnie i na przykład czuje, pozwala mnie przez to czuć smutek, lęk, żal, słabość.
Ja w ogóle myślę o nas, o ludziach w ogóle, taką metaforą domu, że my jesteśmy, każdy z nas jest takim domem, w którym są różne pomieszczenia i są tacy, którzy w tym domie, bo mam, ten dom ma wielu mieszkańców, wiele mieszkanek. Są tacy, którzy siedzą przy stole w jadalni, pozują do zdjęć rodzinnych, to oni otwierają drzwi, jeśli ktoś się pojawia u progu i oni odbierają telefon, jeśli ktoś dzwoni. Ale są inne postacie, takie, na które się nie chcemy patrzeć, o których nie, na których nie zobaczymy na ściankach facebookowych naszych przyjaciół czy znajomych, takie, które mieszkają gdzieś, zostały upchnięte gdzieś w strychu, na strychu, czy, czy w piwnicy, czy w każdym razie na tyle daleko, żeby ich głosy nie dochodziły. Ale ta rodzina, czy też jakby my, cały nasz wewnętrzny organizm nie będzie szczęśliwy, dopóki my wszyscy nie siądziemy razem przy stole, też te niewyjściowe kawałki, dopóki się nie zgodzimy pod okiem czułej przewodniczki na te niewyjściowe kawałki w sobie. To jest jej zadanie um, i w tym ona może pomóc, w tym, żeby sobie powiedzieć tak, także w tych fragmentach, które są właśnie niewyjściowe. Kiedy się już znajdziemy w oku i pod wpływem tej czułej przewodniczki, która w każdej z nas jest, mamy taką wewnętrzną instancję, to może się okazać, że te zasznurowane kobiety się rozsznurują, że podleg- będą podlegały pe- pewnemu przekształceniu. Teraz w kogo się zamieni potulna? Wtedy, kiedy przestanie się bać, że musi się cały czas umizgiwać, podporządkowywać i wymazywać. Przynajmniej w mojej pracy ze sobą ona się zamieniła w dziką dziewczynkę. Kto to jest dzika dziewczynka i czego ona chce? To jest doświadczenie, które, o których mówiło mi wiele, wiele kobiet. Po pierwsze, ona chce patrzeć z bliska. Bóg dzikiej dziewczynki jest Bogiem rzeczy małych. Ona chce patrzeć z bliska. Jej nie ciekawi makro. Ona chce się położyć na trawie. Ona chce dotknąć liści drzewa, pod którym przechodzi. Jej świat jest światem widzianym z bliska i przez to też um, czułym właśnie. Po drugie, ta dziewczynka chce tworzyć, bawić się. Bawić się, czyli tworzyć, ale nie tworzyć po to, żeby mieć wystawę, która dostanie nagrodę. Ona chce po prostu bawić się i tworzyć. To tworzenie przybiera bardzo różne postacie. Niektóre z nas szyją, niektóre z nas cieszą się tym, mają przyjemność z tego, że się w jakiś szczególny sposób wymalują. Ubieranie się, wybieranie ciuchów jest totalnie zabawą i tworzeniem. Niektóre z nas mają pasje takie artystyczne, Ktoś będzie malował, ktoś będzie śpiewał pod prysznicem, któraś z nas będzie tańczyć. Ja osobiście uwielbiam robić bukiety, to jest dla mnie ogromna przyjemność i zestawiać ze sobą kwiaty. Zdaje się, że z tyłu nawet jakieś tam widać. To tworzenie jest tutaj um, taką prawdziwą, prawdziwą przyjemnością. Oczywiście um, widziane jest jako drugorzędne, trzeciorzędne, śmieszne, bezsensowne. Nie, nie ma tej wagi, co strzelony w dziewięćdziesiątej drugiej minucie gol, um, który jest po prostu jakimś wydarzeniem narodowym, ale właśnie danie sobie przestrzeni na to, żeby iść na spacer, zebrać kwiaty, zrobić coś po nic, jest kluczowym, kluczową potrzebą tej naszej wewnętrznej dzikiej dziewczynki, bo ona jest absolutnie bezcelowa, to znaczy um, projektowość, deadline to kompletnie nie jest jej świat. Bardzo często jest tak, że um, jesteśmy szczęśliwe tak na tyle, na ile nasza wewnętrzna dzika dziewczynka jest szczęśliwa. Ja myślę, że ona jest podstawowym takim nośnikiem naszej radości i smutku, jeśli ją głodzimy, jeżeli nie dajemy jej tego, co ją karmi. Dziewczynka, dzika dziewczynka lubi też zdziwiać. To jest słowo ze świata, um, takiego chłodnego świata. Wtedy, kiedy ktoś um, uważa, że mamy na talerzu nie to, co on by chciał, że ubrałyśmy się nie tak, jakby ktoś chciał, albo powiedziałyśmy coś, co się komuś nie podoba, albo zaśmiałyśmy się nie wtedy, kiedy trzeba, no to wtedy słyszymy nie zdziwiaj. Ja pamiętam, że jak byłam w podstawówce, to miałam taką okoliczność, że matematyk w pewnym momencie, miałam może siedem lat wtedy, może osiem, powiedział, że nie będzie kartkówki z matematyki i ja wtedy krzyknęłam na cały głos, jaba dała dół. Znaczy głośniej niż, niż teraz. No i wtedy ten matematyk przestał czytać moje nazwisko. Wtedy, kiedy czytał listę obecności. To znaczy następnego dnia było cholewa, cholewka, dębiec, dębiak. Następnego dnia znowu cholewa, cholewa, dęb-, cholewa, cholewka, dębiec, dębiak. Nie było, nie było mojego nazwiska. Wymazał mnie, bo zdziwiałam. No i teraz w dorosłym życiu ja myślę, że to jest pewnego rodzaju moralny obowiązek, który mamy, żeby zdziwiać. Bo zdziwiać to znaczy być sobą, tak? Zdziwiać to znaczy robić tak, jak chcę, a nie tak, jak się spodziewam, że ludzie się spodziewają. Moim takim flagowym wyczynem, o którym myślę w tym kontekście, Była sytuacja, kiedy byłam w Nowym Jorku, szłam sama po ulicy i postanowiłam w ogóle, że pójdę, że wyjdę z mieszkania, gdzie mieszkam i pójdę do Starbucksa w koszuli nocnej. Spodziewałam się, że to wywoła falę, falę w ogóle protestów. Oczywiście jak to w Nowym Jorku nikt nie zauważył, bo tam naprawdę no nie ma takiego przymusu, żeby się ubierać tak, jak się innym by podobało. Zresztą być może w Polsce też tego nie ma, tylko same sobie to robimy, tak? No ale pamiętam, że ten moment, kiedy szłam przez Nowy Jork w, no, w koszuli nocnej, klapkach z tą, z tą kawą ze Starbucksa, napełnił mnie naprawdę euforią. Byłam szczęśliwą, wolną, dziką dziewczynką i um, przekształconą, tak? Czuła przewodniczka mówi dzikiej dziewczynce tak i mówi nam: szanuj swoją dziką dziewczynkę i rób dla niej miejsce. Co się dzieje z Królową Śniegu wtedy, kiedy to czuła przewodniczka się na nią patrzy i kiedy Królowa Śniegu jakby roztapia się, roztapia ten swój wewnętrzny lód pod spojrzeniem tej czułej przewodniczki. No pierwsza rzecz, która się wydarza, to jest to, że Królowa Śniegu była zewnątrz sterowna, czyli patrzyła, czy wystarczająco szybko się ściga, gdzie jest, cały czas wszystko było tym wyścigiem. Natomiast ta dorosła kobieta w nas jest wewnątrz sterowna. I co to znaczy? To znaczy, że ja sama sprawdzam ze sobą, co mnie karmi, co jest moje, co mnie wyjaławia, co mi daje radość, w czym jestem dobra, co chcę robić. Nie co jest modne, nie co powinnam robić, nie co rodzice prosili, żebym robiła, tylko co ja chcę. Żeby to było możliwe, to potrzebny jest własny pokój. I teraz ja rozumiem to na dwa sposoby. Po pierwsze dosłownie. To znaczy, kiedy kobiety projektują swoje, bo bardzo często to one decydują, mają w każdym razie ważny głos przy tym, kiedy się planuje na przykład rozkład pomieszczeń. Bardzo często, kiedy przychodzi do takiej decyzji, to kobieta uznaje, że ona to będzie w jadalni, tak? Mąż będzie miał, czy partner będzie miał gabinet, ale nie, to ja będę miała swój stolik w jadalni, że będę funkcjonowała w tej przestrzeni wspólnej. A tymczasem, jeżeli mam wiedzieć, co mnie karmi, co jest moje, co chcę, czego nie chcę, gdzie jest granica, której nie chcę, żeby inni przekroczyli, to ja potrzebuję własnej przestrzeni. Jak się przygotowywałam do tego wykładu, to sprawdziłam, ile kosztuje najtańszy parawan na Allegro i y, widziałam tam jakieś za trzydzieści czterdzieści złotych. Więc jeżeli nie macie własnego pokoju, y, to kupcie sobie parawan i niech tam będzie, y, nie wiem, narysujcie sobie po prostu pisakiem klamkę, żeby mieć jakąś swoją własną przestrzeń. A jeżeli to jest też niemożliwe, to Wsiądźcie w samochód, żeby pojeździć, pomyśleć o tym, czego wam trzeba. A jak nie macie prawa jazdy, to idźcie na spacer. Ale znajdźcie taką przestrzeń, w której będziecie mogły rozpoznać, co jest wasze, bo inaczej będziecie żyły cudzym życiem, a nie swoim. Nawet nie wiadomo, czyim życiem. Tak? Bo nawet nie wiadomo, kto miał, kto miałby za, za nas decydować. Ale twoje życie możesz tylko ty przeżyć. Nie ma drugiej osoby, której mogłabyś spytać. To, co jest ważne też, um, to jest, żeby rozpoznawać, um, żeby podejmować świadomy wybór. Um, Mnie się to kojarzy z tą sceną, kiedy w filmie Uciekająca Panna Młoda, uwielbiam komedie romantyczne, Julia Roberts nie wiedziała, jakie lubi jajka, bo po prostu była tak nawykła do tego, żeby jeść jajka tak, tak podane jak jej obecny narzeczony, że nie wiedziała po prostu. I przyszedł taki moment, jak tam któryś raz uciekła spod ołtarza, bo coś jej jednak nie pozwalało wejść w związek, którego nie chciała, że siadła i skosztowała wszystkie po kolei, tak? I znalazła jakiś swój bardzo specyficzny wybór. Czego ja chcę? Muszę to sprawdzić w przestrzeni własnego pokoju. To jest też, to też oznacza wzięcie, bycie tą dorosłą kobietą, oznacza też wzięcie odpowiedzialności, takiej moralnej odpowiedzialności za pilnowanie swojej energii. To znaczy, jeżeli ja jestem dorosła, to znaczy jest pewna granica, tu jest ta granica, nie wchodź. Albo pukaj i sprawdzaj, czy teraz możesz wejść. To też oznacza, że siebie nie zarzynam. Królowa Śniegu siebie zarzyna. Dorosła kobieta mówi tak, teraz mogę, a teraz nie mogę. We wtorek nie mogę. Telefon dzwoni, może nie chcę go teraz odbierać. Pilnowanie rezerwuaru ograniczonego, rezerwuaru um, swojej energii jest moralną odpowiedzialnością dorosłej kobiety, którą ma przed sobą. I każdy z nas bierze tą odpowiedzialność na siebie. Co się stanie z poświęcającą się wtedy, kiedy zobaczy, że nie musi się poświęcać i wtedy, kiedy pozwoli się poprowadzić czułej przewodniczce? Czyli co się stanie z naszymi relacjami, z naszymi relacjami z dzieckiem, z partnerem, z partnerką, wtedy, kiedy um, przekształcimy ją właśnie pod wzrokiem czułej przewodniczki. Stajemy się wtedy relacyjną, czy też czasami, myślę, karmiącą w zdrowy sposób kobietą. Ta kobieta relacyjna, co ona stawia na stole? Czym ona karmi?
Pierwszą rzeczą, która wydaje mi się tutaj kluczowa, to jest szacunek. To znaczy ja oczekuję szacunku od innych, ale ja też, te, też daję szacunek innym. To oznacza, że ja przyjmuję, że ty jesteś ty, a ja jestem ja. Ja się mogę kłócić z tobą oczywiście o to, że ty masz zjeść te pierożki, bo tobie się tylko wydaje, że ci nie smakują. No właśnie, że ci smakują, a poza tym pierożki są zdrowe, zwłaszcza domowe i tak dalej. A mogę powiedzieć, okej, chcesz, nie chcesz, jeżeli nie będziesz chciał, to nie będziesz ich jadł. Czyli szanuję twoją odmie- odmienność. Yy, zwłaszcza w sytuacji, kiedy jestem mamą, kluczową rzeczą wydaje mi się tak zwane pomieszczanie, to pojęcie od Melanie Klein, kontenerowanie, pomieszczanie, polega na tym, że ja robię miejsce na ciebie w takim kształcie, jaki ty przyjąłeś. Czyli na przykład um, nie ulegam pokusie nieustannego wychowywania, nieustannej pedagogizacji każdej rozmowy. Przychodzi na przykład syn po szkole i mówi, strasznie mnie denerwuje ta koleżanka. I wtedy mnie kusi, żeby powiedzieć, tak, no ale co ona zrobiła? Albo, a czy ty byłeś dla niej miły? Um, ale mogę po prostu powiedzieć, okej, denerwuje cię ta koleżanka, tak? Mogę po prostu odzwierciedlić, zrobić miejsce, tak? Obejmuję ramionami to, w czym ty teraz jesteś i mówię tobie tak, ucząc też swoje dziecko, że może sam powiedzieć tak swoim stanom, swojemu smutkowi, swojemu lękowi, swojemu zachwytowi, swojemu upodobaniu do dziwnego stroju albo dziwnego sportu. Czyli szacunek. Druga rzecz, którą mogę po- położyć na stole jako karmiąca, ale nie przekarmiająca, nie poświęcająca się, to jest zaufanie. Mój syn ma dzisiaj szesnaście lat i jakieś trzy lata temu doszłam do takiego momentu, że poczułam, że po prostu muszę kupić jakąś książkę, która została o tym napisana, bo sama nie, nie poradzę i nawet y, studia psychologiczne i socjologiczne mi w tym nie pomogą. I kupiłam książkę Jula pod tytułem Nastolatek. Jul tam powiedział coś takiego, co bardzo mi pomogło, że najważniejszą rzeczą, jaką rodzic może dać swojemu dziecku, nastoletniemu dziecku, to jest zaufanie. Ale to zaufanie to nie jest zaufanie, że kiedyś to dziecko będzie tym kimś, kim ty chcesz, żeby było. Tylko to jest zaufanie, że kiedyś to, to dziecko będzie tym, kim ma być, tym, kim ono chce być. Nie kim chce być dzisiaj, bo to w przypadku nastolatka byłoby ryzykowne, ale zaufanie do tego, że on idzie jakąś swoją drogą i że ta droga ma sens dla niego, tak? Czyli tak jak mówimy sobie samej tak, tak mówimy tak naszym bliskim. To nie znaczy, że jak moje dziecko wybiegnie na ulicę i będzie nadjeżdżał samochód, to ja go nie wezmę za fraki i nie ściągnę na, na, na pobocze. Ale to oznacza, że w takim głębokim sensie ja mam szacunek i ja mam zaufanie. To jest um, Też ważne, żeby poza tym zaufaniem i szacunkiem i miejscem dla drugiego człowieka, żeby pilnować symetrii. To oznacza, że ja ci daję szacunek, zaufanie i oczekuję tego samego. To znaczy, to nie jest tak, że jeżeli ty wolisz głośniej, a ja wolę ciszej, to zawsze będzie głośniej. Bo ja, jako ta dorosła kobieta, też stawiam jakieś granice, mówię tak, mówię nie, mówię potrzebuję od ciebie tego. I oczekuję, że ta moja wolność i ten mój kawałek też zostanie uszanowany. Esther Perel, terapeutka amerykańska, mówiła o tym, że żeby była bliskość między ludźmi, to potrzebna jest odległość, bo bliskość bez odległości to jest symbioza. Mówiła o tym też w kontekście intymności, w kontekście tak zwanych romantycznych związków, że do tej intymności potrzebna jest odległość, tak jak płomień potrzebuje powietrza, żeby płonął, potrzebuje powietrza. Bliskość się rodzi wtedy, kiedy jest miłość, ale jest też wolność. I dla mnie to karmienie, ta relacyjność tej, która w innej wersji byłaby poświęcającą się, oznacza, że daję to, czego chcesz, jeżeli mogę to dać i chcę to dać, nie daję tego, czego nie chcesz. I w ten sposób też um, objawia się mój szacunek do ciebie. Nie udaję też, że biorę coś, co mnie, co mnie samej nie smakuje. Co się stanie, jeśli ta potulna zamieni się w dziką dziewczynkę, jeżeli ta królowa śniegu zamieni się w dorosłą kobietę, nie tylko metrykalnie, ale głęboko dojrzałą kobietę? Co się stanie, jeśli ta poświęcająca się zdecyduje się być po prostu karmiącą w zdrowy sposób, wchodzącą w zdrowe relacje, dobre relacje, bliskie, ale też um, niepozbawione takiego poczucia wewnętrznej wolności. Jeżeli pozwolimy, żeby to czuła przewodniczka była tą taką podstawową naszą wewnętrzną instancją, to oczywiście nie jest tak, że będziemy miały już wszystkie dni szczęśliwe i ta bajka zakończy się tym właśnie, że długo i szczęśliwie będziemy żyły, ale oznacza, że będziemy miały pewną wewnętrzną wolność i pewną wewnętrzną instancję, która sprawi, że będziemy mogły się oprzeć na sobie same, że będziemy miały to centrum w środku, będziemy mocniejsze, będziemy też e, przez to szczęśliwsze. Ja czuję, że to nie jest e, praca jednorazowa, tego się nie da pstryknąć, tego się nie da pstryknąć jednym wykładem, tego się nie da pstryknąć nawet regularną medytacją dziesięć minut dziennie czy pół godziny, ale że to jest droga, do siebie. W pewnym sensie droga powrotna do siebie, jeśli od siebie odeszłyśmy. I to jest moment, kiedy te nasze gorsety mogą zostać rozsznurowane, a ta kobieta z mojego snu może wyjść z wody, wyjść spod ziemi i ubrać się tak, żeby było jej wygodnie.